Cukierek albo psikus to jedna z najbardziej lubianych tradycji Halloween, podczas której dzieci przebierają się w kostiumy i chodzą od drzwi do drzwi, zbierając słodycze. Ale czy zastanawialiście się kiedyś, skąd wziął się ten zabawny i straszny zwyczaj? Przyjrzyjmy się fascynującym początkom cukierek albo psikus i temu, jak stał się on tak ważną częścią obchodów Halloween. Korzenie cukierek albo psikus sięgają starożytnych tradycji celtyckich i europejskich. Samo Halloween wywodzi się ze starożytnego celtyckiego święta Samhain, które oznaczało koniec żniw i początek zimy. Celtowie wierzyli, że w noc trzydziestego pierwszego października granica między żywymi a umarłymi zaciera się, a duchy mogą wędrować po ziemi. Aby przebłagać te duchy, ludzie zostawiali jedzenie i picie jako dary. Te wczesne dary były prawdopodobnie prekursorem tego, co później stało się cukierek albo psikus. Przenieśmy się do średniowiecza, a zobaczymy, jak tradycja przekształca się w coś bliższego temu, co znamy dzisiaj. W częściach Europy, zwłaszcza w Irlandii i Wielkiej Brytanii, rozwinął się zwyczaj znany jako duszyczki. Pierwszego listopada, w Dzień Wszystkich Świętych, biedni ludzie i dzieci chodzili od drzwi do drzwi, ofiarowując modlitwy za dusze zmarłych w zamian za jedzenie, często małe ciastka zwane duszyczkami. W zamian za te ciastka obiecywali modlić się za zmarłych członków rodziny tych, którzy dali im jedzenie. Ta praktyka położyła podwaliny pod współczesne cukierek albo psikus, z jego połączeniem chodzenia od drzwi do drzwi i otrzymywania smakołyków. W szesnastym wieku w Szkocji i Irlandii powszechna stała się praktyka zwana guising. Dzieci przebierały się w kostiumy lub przebrania, często po to, by odstraszyć złe duchy, i chodziły od drzwi do drzwi, prosząc o jedzenie lub monety. Zamiast po prostu ofiarowywać modlitwy, dzieci śpiewały piosenki, recytowały wiersze lub opowiadały dowcipy w zamian za smakołyki. Ta tradycja guising spopularyzowała ideę noszenia kostiumów podczas chodzenia od domu do domu, co jest kluczowym elementem współczesnego cukierek albo psikus. Kiedy irlandzcy i szkoccy imigranci przywieźli swoje halloweenowe zwyczaje do Ameryki Północnej w dziewiętnastym i na początku dwudziestego wieku, te tradycje zaczęły zakorzeniać się w kulturze amerykańskiej. Z czasem zwyczaj chodzenia od drzwi do drzwi stał się bardziej skoncentrowany na dzieciach i mniej na występowaniu poczęstunków. W latach dwudziestych i trzydziestych dwudziestego wieku w Stanach Zjednoczonych zaczęło pojawiać się wyrażenie cukierek albo psikus. Chodziło o to, że dzieci miały dostawać smakołyki, aby uniknąć robienia kawałów właścicielowi domu. Żartobliwe zagrożenie, aby uniknąć psikusów.
Era po drugiej wojnie światowej przyniosła wzrost popularności cukierek albo psikus jako powszechnej rodzinnej tradycji. Wraz z rozwojem przedmieść cukierek albo psikus stało się bezpiecznym i zabawnym sposobem dla dzieci na świętowanie Halloween, a firmy cukiernicze zaczęły sprzedawać swoje produkty specjalnie na to święto. W latach pięćdziesiątych dwudziestego wieku cukierek albo psikus było już trwale związane z Halloween w Ameryce Północnej. Dziś cukierek albo psikus pozostaje jedną z najbardziej ekscytujących części Halloween, podczas którego dzieci w każdym wieku przebierają się, zbierają cukierki i cieszą się magią strasznego sezonu. Takie są właśnie początki cukierek albo psikus, tradycji zakorzenionej w starożytnych celtyckich świętach, średniowiecznych modlitwach i figlarnych psikusach, która stała się radosną i nieodłączną częścią obchodów Halloween.